Witam. Jak ktoś ogląda moje filmiki, to z całą pewnością dostrzegł, że mój podstawowy ul to jest ul Langstroth trzy czwarte. Ul, który mnie nie zawiódł. Natomiast ma naprawdę jedną taką podstawową uciążliwość. I słowo uciążliwość nie jest tu użyte przez przypadek, chodzi mi po prostu ciężar. Korpus wygląda naprawdę niepozornie, ale to jest lita decha i naprawdę może posłużyć za narzędzie zbrodni. Sam korpus waży prawie pod pięć kilo. Do tego dokładając ramki z poszytym pokarmem, to taki korpusik to podchodzi pod kilogramów trzydzieści. Powiem szczerze, jak przychodzi czas miodobrania, to po prostu robi mi się słabo. Czas ucieka, życie ucieka i stąd pomysł, by spróbować czegoś innego. Znaczy ramka Langstroth generalnie bardzo mi pasuje. Natomiast postanowiłem na próbę zamówić sobie ul też Langstroth trzy czwarte, natomiast o korpusach ośmioramkowych, plus dodatkowo ścianka nie z deski calówki, tylko z deski trzy czwarte. Naprawdę dosyć taki poręczny, taki trochę kurczę mały dziubasek. <laughs> Bardzo ciekawi mnie, jak to się będzie sprawowało. Jest szansa sprawdzić. Tutaj muszę przesiedlić pszczoły do czegoś większego. Także może na nawłoci. Bardzo mnie to ciekawi. Śmieszny, kurczę, poręczny. No, czas najwyższy chyba. No spokojnie, spokojnie. Dodatkowy susz. No, jak to się wygryzie, a już się wygryza. Okej.
Pszczoły nie są szczęśliwe. O, mateczka. Tak patrzę na liczbę tego czerwiu, to nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby taką matkę na takim uliku osadzać. Czerw, larwy, czerw, grubo. Jak to się wszystko wygryzie, to naprawdę pszczoły nie są zadowolone. Wcale się nie dziwię. No, bardzo ciekawie, jak to się będzie spisywało. No może trochę śmierdzieć cias- ciasnotą, ale się zobaczy. Na nawłoci już niebawem. To tyle. Cześć.